Witam, z tej strony Italiano. Jak widzicie, zacząłem kręcić samemu. Przednią kamerką. Wydaje mi się, że to nie będzie aż taka zła jakość. Nie chcę być po prostu uzależniony od moich montażystów, z którymi miałem na co dzień problemy. Na wstępie chciałem Was zaprosić, abyście oddali na mnie subskrypcję, łapkę w górę, abyście byli na bieżąco z moimi filmami, bo teraz będę puszczał co drugi dzień. A w dzisiejszym odcinku powiem Wam, dlaczego FAME MMA ma większą popularność niż KSW, skoro w KSW są lepsi zawodnicy, bardziej doświadczeni, a ludzie mimo wszystko wybierają FAME MMA. Co jest tego powodem? Oczywiście popularność, no. FAME MMA dużo walczy youtuberów, znaczy wszyscy youtuberzy. Nie ma osoby, która nie jest youtuberem FAME MMA. I to jest właśnie jeden z tych czynników, no. Każdy youtuber jest zapraszany, który ma bardzo dużą ilość oglądających. Dlatego no nie ma co się dziwić, że zaś gdy FAME MMA jest na żywo, jest na przykład 200-250 tysięcy osób na takim live'ie. Teraz oczywiście 22 czerwca będzie FAME MMA 4 i liczę, że kolejne rekordy zostaną pobite, bo nie każda osoba wiedziała jeszcze o FAME MMA 3. Dlatego myślę, że na pewno będzie pobity rekord. Zwłaszcza gdy główną walkę moim zdaniem będzie Linkiewicz z Masterką, seks masterką, wam powiem. No i Boxdel z ochroniarzem Kruszwila, jak wiecie. No to są bardzo znane osoby. Bardzo dużo osób czeka za tymi walkami, żeby to obejrzeć. Sam jestem ciekawy takich walk, mimo to, że to nie są zawodnicy bardzo doświadczeni, ale mimo wszystko będę oglądał to. Więc na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Ciao.